Cześć, mam na imię Sandra i bardzo miło mi gościć się na moim kanale. Dzisiaj chciałabym trochę porozmawiać o wyzwaniu szpagat. Nie chcę Wam zajmować cennego czasu podczas treningu, więc wolę tego nie mówić przy modułach, wolałam nagrać ten film osobno, tak żebyście po prostu mogli odpalić trening i od razu przejść do ćwiczeń bez słuchania. Czytam oczywiście Wasze komentarze pod pierwszym modułem, pod drugim modułem. I teraz nasunęło mi się kilka wniosków i kilka rzeczy, o których chciałabym z Wami porozmawiać. Po pierwsze, pamiętajcie, że to, w jaki sposób odczuwamy rozciąganie, jest tak naprawdę uzależnione od nas. Albo wchodzimy mocniej do pozycji, wyciągając z tego jeszcze bardziej wyprostowane kolano, jeszcze szerzej nogi, tak jak podczas fałki, którą robiliśmy w pierwszym module. A jeżeli jest bardzo intensywnie, to po prostu zginamy kolano, wychodzimy trochę z pozycji i staramy się tak, żeby to po prostu było odczuwalne, bo my musimy odczuwać rozciąganie, ale nie w takim stopniu, żeby się po prostu nie dało tego wytrzymać. Następnym razem możesz zrobić więcej. Oczywiście może być tak, że będziesz po treningu i na przykład Twoja mobilność będzie jeszcze mniejsza niż dzień wcześniej i tym się w ogóle nie stresuj. Więc sama intensywność treningu tak naprawdę jest uzależniona od Ciebie. Jeżeli nie jesteś w stanie dociągnąć, dotknąć, weź sobie na przykład taśmę elastyczną, specjalną taśmę do jogi. Może to też być taka specjalna taśma do stretchingu, może być to nawet zwykły pasek. Jeżeli brakuje Ci ręki, po prostu zarzucisz pasek na nogę i wtedy dociągasz albo po prostu zginasz kolano. Bardzo ważny kolejny temat to jest to, że dużo osób z pierwszego modułu nie bardzo chce wejść w drugi moduł, dlatego że jeszcze nie czują, że ten moduł 1 robią na 100%. Pamiętajcie, że my tak naprawdę na razie dopiero poznajemy nasze ciało, próbujemy zmobilizować biodra, trochę uświadomić sobie, jak one pracują i to jest to, co mówiłam na samym początku. My na razie nie chcemy wyciągnąć 100% z jednego modułu. Gdybyśmy w fałce tak naprawdę byli w stanie zrobić ją na 100%, to mielibyśmy już szpagat poprzeczny, a jednak mamy jeszcze <laughs> prawie cały rok na to, aby się tego szpagatu nauczyć. Dlatego my robimy jeden moduł i kiedy wchodzimy w następny, kiedy on się pojawia, to od razu przechodzimy do następnego. Oczywiście, jeżeli nie ćwiczyłeś, nie ćwiczyłaś i zrobiłaś tak naprawdę jeden, dwa treningi, no to okej, możesz gdzieś tam nadrobić, tak żeby chociaż były 4 treningi z danego modułu wykonane. Ale jeżeli udało Ci się zrobić 8, a Ty jeszcze czujesz, że to nie jest to, nie ma problemu, idziemy do następnego modułu. Co jest jeszcze bardzo ważne, moduł wcześniejszy na tym etapie naszego wyzwania nie będzie nam ułatwiał wejścia do kolejnego modułu, dlatego że w pierwszym pracowaliśmy bardziej nad właśnie pozycją fałki, czyli nad odwodzicielami. Tutaj dużo intensywniej rozciągają się hamstringi, czyli tylna grupa mięśni uda. W inny sposób mobilizujemy stawy biodrowe. Tutaj naprawdę intensywnie wpływamy również na elastyczność torebki stawowej, jeżeli chodzi o staw biodrowy. Następny moduł to w ogóle będą inne mięśnie. Dotkniemy czworogłowego, którego tak naprawdę jeszcze w ogóle nie rozciągaliśmy. Następny moduł też nie będzie wynikał z tych wcześniejszych. Przez pierwsze pół roku do wakacji te moduły będą bardzo różne i tak naprawdę jeden wcale nie będzie nam ułatwiał drugiego. My dopiero później, w drugiej połowie roku, to wszystko sobie połączymy i generalnie te treningi będą wyglądały trochę inaczej. Dlatego tutaj mówiłam, że też jest bardzo ważny proces treningowy dookoła tego wyzwania i nie tylko jeżeli chodzi o wzmocnienie mięśni, żeby nie wywołać takiej destabilizacji stawów, ale również o to, żebyśmy te rzeczy, które uda nam się wypracować, czyli na przykład bardziej elastyczne przywodziciele, żebyśmy mogli z tego korzystać podczas innych ćwiczeń. Dlatego, że jeżeli trenujemy, jeżeli robicie plany moje treningowe, to tam jest rozciąganie. My nawet robiąc pozycję wysokiego plank, gdy mamy dociągnąć nogę, będziemy już mobilizowali w wspaniały sposób mięśnie. Więc jakby te wszystkie rzeczy, które robimy dookoła, one nam pozwolą utrzymać to, co udało nam się osiągnąć z danym modułem. Ale nie stresujcie się, bo nie macie zrobić na 100% tego modułu. Jeżeli zatrzymacie się na jednym module tylko po to, żeby go doszlifować, to tak naprawdę opuścicie wszystkie inne, bo ciężko będzie Wam w ciągu tych 2 tygodni wyciągnąć na maksa. Czytam komentarze, że już niektórzy mają efekty, że zrobią kilka razy to rozciąganie i już jest lepiej przy dwójce na przykład, że już po kilku razach udaje im się nogę wyprostować. Super! Nie każdy tak będzie miał. Pamiętajcie, że my wszyscy zaczynamy z innego poziomu. Niektórzy są bardziej elastyczni, niektórzy mniej, więc jakby każdy tutaj ma swoją drogę do przejścia. Najważniejsze jest to, żeby się jakby nie fiksować na jednym module. I druga, trzecia czy czwarta już rzecz, bardzo istotna, pamiętajcie, że my mamy zrobić szpagat. Te treningi nie będą łatwe i przyjemne. To nie będzie tak, że my się położymy i sobie pooddychamy, bo chcemy, nie wiem, medytować. Nie. My się musimy rozciągnąć i bardzo dużo osób niestety zmobilizowanych nie jest. Wchodzimy do pozycji, których też normalnie w ciągu dnia nie używamy. Jednak naszym celem jest zrobienie szpagatu, więc my musimy od tego ciała wyciągnąć trochę więcej. Pamiętajcie również, że każdy model dla każdej osoby może być inny. Jeżeli o mnie osobiście chodzi, dla mnie pierwszy moduł był dużo trudniejszy. Próbując na maksa wejść do pozycji V-ki, czułam bardzo mocno przywodziciele, dociskając kolano, tutaj przy kolanie te mięśnie rozciągały się bardzo mocno. Przy drugim module oczywiście czuję rozciąganie, oczywiście brakuje mi do tego, co bym chciała, ale to na przykład nie jest dla mnie osobiście tak nieprzyjemny moduł jak jeden. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Jeżeli trening jest lightowy, to musimy mocniej, intensywniej wejść do pozycji. Jeżeli jest za trudny, musimy się delikatnie wycofać z tej pozycji. Ale musimy wyciągnąć z tego treningu 100% i pamiętajmy, te treningi nie będą łatwe, one nie będą super przyjemne. Niektóre mogą być łatwiejsze, niektóre mogą być trudniejsze, w zależności od tego, jaką elastyczność ciała mamy i które grupy mięśniowe, które taśmy są jakby gorsze. Co nie zmienia faktu, że od razu chcę Was uprzedzić, że to nie będzie spacerek po łące i wąchanie kwiatów. My tutaj musimy naprawdę intensywnie pracować. Ale nie zrażajcie się, dlatego że to nie jest tylko wyzwanie, aby zrobić szpagat. Naprawdę zobaczycie, jak wpłyną te treningi na Wasze pozostałe treningi, na Wasze funkcjonowanie w ciągu dnia, na to, jak się czujecie, jak czuje się Wasz kręgosłup. Już nawet czytałam w komentarzach, że po tych modułach niektóre osoby mają dużo większą łatwość wykonywania niektórych programów. Gdzieś tam czytałam o programach plankowych, o Mobility Nowa Ja, że już czujecie, jak to wyzwanie wpływa na takie codzienne życie i na Wasze plany treningowe, które wykonujecie. Więc spokojnie ćwiczymy, nie stresujemy się, przechodzimy do modułu, nie trzymamy się jednego, bo później zostaniecie na drugim module, a ja będę już na 22. Więc to właśnie nie o to chodzi. I tak jak mówię, nie musicie dobrze robić pierwszego, drugiego, trzeciego modułu, żeby przejść do następnego. Pierwsze pół roku do wakacji będziemy robić bardzo różne rzeczy i tak naprawdę wracamy raz w tygodniu do tego wcześniejszego modułu dla takiego przypomnienia, żeby te mięśnie właśnie gdzieś tam się delikatnie obudziły. Później zrobimy sobie tydzień, gdzie będziemy przez cały tydzień robić wszystkie moduły, ale to na spokojnie. Pamiętajcie o tym, żeby również czytać plan. Ja tutaj go wrzucę na górę, dlatego że ja w tym planie podaję, w jaki sposób te ćwiczenia wykonywać, bo właśnie przeplatamy je jakimś starym modułem albo zrobimy sobie na przykład kilka naraz. Więc koniecznie plan i oddychamy, kiedy nas boli, próbujemy się rozluźnić i korzystamy z tego wyzwania na maksa, nie tylko po to, żeby zrobić szpagat, ale żeby poprawić jakość naszego życia. Więc trzymam za Was kciuki, nie stresujcie się, dajcie koniecznie znać, czy czujecie już jakąś różnicę właśnie w czynnościach życia codziennego. Ściskam Was, całuję i co? Oczywiście widzimy się na macie. Cześć!
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running.
I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind.